Doradca Emitenta. Publikacja raportu bieżącego. Witamy w aplikacji Doradca Emitenta. Zademonstrujemy, jak prosto tworzy się raport bieżący. Naciśnij w menu Raporty bieżące. Pojawi się okno z listą raportów bieżących, które zostały opublikowane do tej pory, jak również tych, które są w trakcie edycji. Kliknij przycisk Dodaj raport. Wybierz kategorię i podkategorię opisującego zdarzenie, którego dotyczy raport bieżący. Uzupełnij kryteria publikowanego raportu. Kryteria dotyczą zdarzenia, którego dotyczy raport. Wciśnij przycisk Dalej. Na oknie treści raportu widzisz propozycję raportu wygenerowaną przez doradcę emitenta z tytułem, treścią i proponowaną podstawą prawną. Możesz zmienić każdy z elementów. Po zakończonej edycji kliknij Dalej. Rozpoczynasz proces publikacji raportu. Pamiętaj, raport cały czas przechowywany jest lokalnie na komputerze, na którym jest tworzony. Wszystko, aby zapewnić maksymalne bezpieczeństwo publikowanego raportu. W osobnym oknie uruchom przeglądarkę. Wejdź na stronę E B I i zaloguj się zgodnie ze wskazówkami w kroku pierwszym. Postępuj zgodnie ze wskazówkami w kroku drugim. Przeklej za pomocą przycisków kontrol C i kontrol V treść proponowanego raportu do formularza E B I. Po zatwierdzeniu formularza na stronie E B I naciśnij w doradcy emitenta przycisk Naciśnij, aby potwierdzić wysyłkę. Pozostało jeszcze potwierdzić numer publikowanego raportu nadanego przez E B I. Raport został opublikowany. Jest on widoczny w tym momencie na stronie w w w kropka newconnect kropka p l oraz na Twojej stronie W W W w dziale relacji inwestorskich. Został także rozesłany do wszystkich osób, które zapisały się na listę subskrypcyjną relacji inwestorskich na portalu firmowym Twojej firmy.